O naturze magii krwi. Ludowe przysłowie głosi, że kiedy ma się wroga, mądrze jest znać jego zwyczaje. Jako że bluźniercy z Samoi są naszymi wrogami już od stuleci, mieliśmy dość czasu, aby poznać ich sposób życia, sztukę walki, a wreszcie i plugawą magię krwi. Na początku uczeni wysnuli teorię, jakoby czary te były kolejnym z mrocznych okropieństw wprost z otchłani Beliara. Po dogłębnych badaniach ustalono jednak, że nigdzie indziej w świecie nie spotkano się wcześniej z tak przerażającymi zaklęciami, jak choćby te zdolne do zagotowania ludzkiej krwi w żyłach. Szukano więc dalej, a konieczność zasięgnięcia do samego źródła, jakim były heretyckie księgi miast, przynieść odpowiedzi doprowadziła kilku badaczy do obłędu. Magia krwi wciąż pozostaje przeto dla nas jedną wielką niewiadomą. Pojmani kapłani plugawego kultu próbowali wmówić nam, iż magia ta jest darem ich samozwańczej bogini, jednak szaleństwem byłoby przyznać im rację. Wszak powszechnie wiadomo, że magia to dar tylko i wyłącznie boski, a bogów jest trzech i tylko trzech.